Kościół od jakiegoś czasu ma problem z odpływem młodych i cały czas się zastanawiałem, co z tym można zrobić. Co prawda mam kilka pomysłów, co mogliby na przykład poprawić, tak żeby zadbać o trochę lepszy P R Kościoła, zwłaszcza wśród młodych, ale są też inne próby, ponieważ T V P trzy Lublin wystartowało z głośnym programem Essa. Nowy program młodzieżowy o tematyce religijnej. Zaskakujący jest tutaj dobór tytułu, bo słowo Essa zostało wypromowane przez dwóch polskich raperów, Winiego i Sobotę, i do tej pory raczej kojarzyło się właśnie z takim środowiskiem internetowym, rapowym. Dopasowanie słowa Essa do młodzieżowego programu religijnego brzmi jak potężny zamach boomerstwa na młodzieżowe słowo. Czekam tylko, aż główne wydanie wiadomości będzie miało po prostu w logo głowę na przykład Kaczyńskiego i będzie się nazywało Plus jeden byczku. W ten sposób przyciągną jeszcze więcej młodych ludzi. Essa to radość i zadowolenie. Essa to stan ducha i wspólnota. Jak wygląda młoda twarz Kościoła? Nie jestem do końca pewien, czy można po prostu wziąć sobie słowo, które nie ma do końca zdefiniowanego znaczenia, no ale jednak w jakimś tam kontekście się go używa, a później powiedzieć, że to słowo oznacza radość, zadowolenie, stan ducha i wspólnotę. W takim razie, jeśli tak można, to może to nie jest aż tak popularne słowo teraz, ale było kiedyś takie słowo jak sztos. Ono też nie ma do końca zdefiniowanego znaczenia. Od dzisiaj słowo sztos oznacza zobaczcie ostatni filmik Hopa, bo nagrał niesamowity film i bardzo go serdecznie polecam. Więc jak gdziekolwiek w internecie napisz, zobaczycie, że ktoś napisał sztos, no to wiecie, co chciał przekazać. Obejrzałem cały pierwszy odcinek, w którym na początku są pokazani różni młodzi ludzie, którzy według tego samego schematu mówią o tym, jaka ich wspólnota jest fajna. I no, mniej więcej mówią to samo, że no, we wspólnocie tam często sobie pomagają, wzmacniają swoją wiarę i tak dalej, po czym jest za chwilę jakaś kolejna wspólnota pokazana i znowu po kolei każda z tych osób mówi to samo. I tak średnio coś z tego wynika. Dopiero w piątej minucie z dwunastu zaczyna się druga część programu i jest to po prostu wywiad z księdzem, który opowiada o wspólnotach i tak dla odmiany mówi o tym, że no, we wspólnotach to y, fajne są. I młodzi ludzie się tam dobrze czują i ze sobą może, mogą wszyscy porozmawiać, wzmacniać wiarę i sobie pomagać. Program kończy się stwierdzeniem poszukajcie essy. Uwaga, uwaga, przepraszam na momencik, ale chcę wspomnieć o Letyshops. Letyshops jest usługą, dzięki której robiąc zakupy na tych stronach, które normalnie odwiedzacie w internecie, możecie część z tych wydanych pieniędzy dostać z powrotem i nic was to nie kosztuje. Letyshops współpracuje z ponad trzema tysiącami sklepów, takimi jak Lidl, eObuwie, Allegro, Media Expert i w zamian za to, że oni polecają swoim użytkownikom te sklepy, z którymi współpracują, te sklepy płacą im jakąś tam kasę, z której duży procent Letyshops oddaje wam po zrobionych zakupach w postaci cashbacku. Żeby wszystko było maksymalnie proste, dostępna jest wtyczka do przeglądarki, czy też darmowa aplikacja na telefon. Bardzo szybko zakłada się tam konto, a później nie musicie o niczym myśleć, ponieważ wtyczka sama wam się przypomni, kiedy będziecie na którejś ze stron, z których będziecie mogli dzięki niej dostać z powrotem część swoich wydanych pieniędzy. Link do strony Letyshops, czy też bezpośrednio do ich wtyczki znajdziecie w opisie. Zachęcam was, żebyście klikali. Nic wam to nie kosztuje, możecie tylko zaoszczędzić, a też na pewno mi to pomoże, jeśli będziecie chętnie sprawdzali ofertę Letyshops. Nie przeszkadzam, wracamy do odcinka. Jak najbardziej poszukajcie essy, poszukajcie sztosu. Aż mi trochę dziwnie wypowiadać to słowo. <laughs> Mogłem sobie wziąć jakieś bardziej na czasie, ale nic mi teraz nie przyszło do głowy. Oprócz tego w dzisiejszych newsach o nowym rekordzie na Twitchu, gdzie gość od dwóch tygodni prowadzi nieprzerwanie live'a, o kolejnych pozwach za obrazę prezydenta. Jak zawsze, nie mamy czasu, zaczynajmy.
Drama w środowisku telewizyjnym to jest to, co lubimy najbardziej. Kamil Durczok ostatnio napisał, że wygrał proces z wydawcą Wprostu. Zahaczył o kilka innych tematów, a także o Jakimowicza. I tylko szlag mnie trafia, gdy widzę, jak oskarżono gwałt, nieporównywalny pod żadnym względem czyn, niejaki Jakimowicz po czterech dniach piszcząc i płacząc wraca na antenę. I pracuje w T V P Info, jakby nic się nie stało. Ja po pierwszych oskarżeniach złożyłem dymisję, a potem za porozumieniem stron rozstałem się z T V N. Jak widać, honorowe zachowania się nie opłacają. Jakimowicz odpowiedział: nie porównuj swojego bagna łobuzie do mojej sytuacji. Nie zachowałeś się, szmaciarzu, honorowo, tylko zrobiłeś to, co ci Miszczak kazał i ogarnął, żeby ciebie, szmaciarzu, nie pogrążyli w zeznania. Ja jestem z Warszawy i dużo wiem, dużo słyszałem o tym twoim mieszkanku. Chcesz narobić rabanu, to ja chętnie powyciągam nowych i tych samych świadków, którzy może będą zmuszeni zacząć mówić. Zaraz będziesz w większym gównie niż ci się wydaje. Załatw sprawy, człowieku honoru, z ex-żoną. Przestań jeździć jak bandzior nawalony po drogach i się odpryj. Jest weekend, masz czas, żeby się skonsultować, czy to ma sens dla ciebie i mam zniknąć z twojego wpisu, a od poniedziałku jadę z tobą jak ze szmatą. Nie będę nękał swojej kancelarii w weekend. Co prawda może Jakimowicz nie nękał swojej kancelarii w weekend, ale możliwe, że to kancelaria zaczęła nękać jego, bo komentarz został usunięty i zostawił tylko screeny, z których wynika, że nie jest o nic oskarżony. Już jakiś czas temu w Hop News komentowałem wypowiedź Jakimowicza, kiedy to mu zbanowali wtedy chyba fanpage'a za zbyt wulgarne komentarze i on już wtedy mówił, że no tak, ma z tym problem, ale on nie może, jak go ktoś obraża, to on nie może dać siebie tak obrażać i więc zaczyna obrażać tę drugą osobę i wtedy ta druga osoba go zgłasza i w ten sposób mu zleciał fanpage na Facebooku i że on wie, że to tak nie wypada i że nie powinien robić, ale on się nie może powstrzymać. Nie wiem, jak można się nie móc regularnie powstrzymać, bo jemu się to zdarza non-stop, że tak <laughs> odpisuje ludziom w tak wulgarny sposób i to nie tylko Durczokowi. Nie wiem, jak można się regularnie nie dawać powstrzymać, mając w rękach telefon. To nie jest jakaś dyskusja na żywo. Rozumiem, że raz na jakiś czas napisze się coś w emocjach. Dziwne też, że Durczok postanawia atakować, bo rozumiem, że pokazuje tutaj, że ja źle zrobiłem i zostałem bardzo mocno za to ukarany, a są inni, którzy robią jeszcze gorzej prawdopodobnie i nie, nie są w ogóle karani. Ale takie wytykanie, no tak, ja jeździłem pijany samochodem, ale on zrobił coś jeszcze gorszego. Następny news. W poprzednim odcinku mówiłem o dwóch pozwach za znieważenie prezydenta. Pierwszy dotyczy Żulczyka, jest to dosyć głośna sprawa, bo napisał o Dudzie, że jest debilem. Drugi jest o wiele dziwniejszy, dotyczy trójki uczniów i podkablował ich ich kolega swojej mamie, która jest radną PiS. Polecam poprzedni odcinek, jeśli jeszcze nie widzieliście. Tym razem zakończyła się sprawa, która rozpoczęła się drugiego lipca w Zielonej Górze. Byli tam zarówno zwolennicy Dudy, jak i jego przeciwnicy i pewna grupa zaczęła skandować, co robić du- du- z Dudą. No, obraźliwe w każdym razie. Jedną z osób, która krzyczała te hasła, jest dwudziestoletnia Wiktoria, która najpierw została zatrzymana, później stwierdzono, że ej, to jest nielegalne, żeby ją zatrzymywać. Ostatecznie zadecydowano, że Wiktoria jest winna obrażania prezydenta, ale umorzono postępowanie karne, bo wyraziła skruchę i też nie była wcześniej karana. Tak więc obława na tych poważnych przestępców cały czas trwa i prezydent jest dobrze chroniony w naszym kraju. Przynajmniej on. Na Twitchu właśnie jest zbity rekord.
Couldn't see, but they knocked me out because of a weird bug that happens with GeoGuessr.
Oh wait, you're knocked out?
Yeah, well, it's
Oh, come on. South America, yellow plates. You don't get that? Come on.
no, but it's oh, it's Colombia.
Ponieważ Ludwik dwa tygodnie temu był na jedenastym miejscu pod względem popularności na anglojęzycznym Twitchu i odpalił streama z zasadą, którą możecie kojarzyć, że za każdą subskrypcję, którą on dostanie, przedłuża streama o dwadzieścia sekund. Subskrypcja kosztuje u niego pięć dolarów miesięcznie. No i okazało się, że dostał ich tyle, że stream trwa nieprzerwanie od dwóch tygodni. W międzyczasie wskoczył na pierwsze miejsce, ma najwięcej subskrypcji na Twitchu, a pamiętajmy, że no, to nie jest tak jak na YouTubie, tylko faktycznie ci ludzie mu płacą po pięć dolarów miesięcznie. Zmniejszył już, że każdy donate dodaje dziesięć, a nie dwadzieścia sekund, ale coś dalej nie może skończyć tego live'a. Co prawda nie sądzę, żeby jakoś bardzo mu zależało na tym, żeby teraz jak najszybciej skończyć, bo jednak nie są to tylko jednorazowe wpłaty. Nie jest tak jak na YouTubie, że za donate'a jest dłużej live, tylko on teraz pracuje na to, co będzie jakby, czego plony będzie zbierał później latami.
It is.
It's what? What?
I saw a domain and
What?
the domain. The
No!
Niektórzy z was mogą pamiętać, że kiedyś śmiałem się z tego typu streamów, że trzy złote i o minutę dłużej stream. Tylko tutaj jest zasadnicza różnica. Kiedy gość zobaczył, że mu rośnie ten zegar, to nie zatrzymał streama, tylko faktycznie dalej siedzi nieprzerwanie zgodnie z umową. A większość streamerów, mimo że jeszcze mają coraz więcej do końca streama, i tak go kończy, bo, bo już jest późno w nocy, więc przecież kto będzie oglądał. I takie oszustwa mi się nie podobają, ale gość tutaj wypełnia umowę, wywiązuje się, więc bardzo dobrze. Przypominam raz jeszcze o sprawdzeniu linków w opisie do Letyshops, no bo nic was to nie kosztuje. Możecie tylko zyskać. Zostawcie też łapiksa pod tym odcinkiem, jeśli wam się podobał. Ja jestem Hop, wasz najbardziej